Pani Grażyno, Janku, bardzo im przykro, że jurorzy i widzowie tak zdecydowali. Pani Grażyno, jakby pani skomentowała ten werdykt?
No comment.
Janek, a ty jakbyś skomentował ten werdykt?
Nie no, werdykt ja się z tym jak gdyby nie zgadzam, <laughs> ale nie chodzi o nie zgadzam. My go akceptujemy po prostu. Jesteśmy uśmiechnięci, był fajny czas razem. To, że teraz odpadniemy, ale byśmy potańczyli 2, 3, 4 odcinka albo do finału, to już by było tylko decyzja widzów, bo tu decydują.
Słuchajcie, to wy żałujcie, że nas już nie zobaczycie.
Właśnie, nie będzie.
Nie będziemy dawać mądrych rad, nie będziemy żartować, nie będziemy się uśmiechać ani tańczyć. No tak to będzie, teraz smutno bez nas.
To prawda, pani Grażyno, a jaka pierwsza myśl pojawiła się w pani głowie, jak Krzysztof Ibisz ogłosił, że to właśnie państwo opuszczają ten program?
No właśnie.
Pomyślałam sobie, kogo mam pozdrowić i komu podziękować, wiesz, bo tak szybko trzeba się skupić. I pomyślałam właśnie o tym, co powiedzieć, ale jak publiczność wstała i zaczęła bić brawo, no to już wiedziałam, co mam powiedzieć.
A co dał pani ten program? Bo kilka tygodni udało się pani potańczyć.
No dał mi wiarę w siebie przede wszystkim. Poznałam wspaniałych ludzi, Janka, jego rodzinę, poznałam wszystkich młodych ludzi, z którymi się spotykaliśmy podczas tego programu. Poznałam swoje ciało bardziej i zrozumiałam, że trzeba dbać o siebie. W każdym wieku trzeba dbać o siebie.
Pani powiedziała bardzo smutne słowa, że praca w filmie się zakończyła. Dlaczego pani tak uważa?
Ja nie powiedziałam, że się praca w filmie zakończyła. Ja powiedziałam, że jeżeli nie ma propozycji filmowych, jeżeli nie ma takich tematów, gdzie mogę po prostu być z powrotem aktorką filmową, no to szukam wyjścia w innych formach wyrazu artystycznego i na szczęście znalazłam to w Tańcu z Gwiazdami i na szczęście będę znajdowała prawdopodobnie w modelingu.
A jaką sesję pani chciałaby zrobić? O jakiej sesji pani marzy? Bo to jest całkiem nowa droga w pani wykonaniu.
Wie pan, sesja zależy od fotografa, to nie zależy to, że ja sobie marzę czy coś. <clears throat> To zależy od pomysłu plastycznego fotografa.
A filmowo ma pani jakąś rolę, która się pani marzy, jaką chciałaby pani zagrać? Bo pani Iwona...
Tak, tancerki, Eleonory Duse.
To w takim razie tego pani życzę. Pani Iwona Pavlović powiedziała, że chciałaby panią zobaczyć w takiej skromnej roli i nawet zaapelowała podczas wywiadu ze mną o rolę dla pani. Co pani o tym sądzi, że pani Iwona tak się stara o angaż dla pani?
Ale co to znaczy skromna rola?
Nie.
No, żeby pani była taka zakryta, pani Iwona tak powiedziała, że tak by chciała panią zobaczyć, bo zawsze pani była taką seksbombą i teraz chciałaby kontrast do tego wszystkiego.
Ale gdzie ja byłam taką seksbombą? W jakim filmie?
O to trzeba pani Iwony pytać, bo to pani Iwona tak zaapelowała, że chciałaby skromniej.
Ale teraz rozmawiam z panem, no, nie z panią Iwoną.
A to nie moje słowa, ja tylko powtórzyłem pani Grażyno te słowa.
O, nie powtarzaj słów, bo jak się powtarza słowa, to z tego wychodzi taki kogiel mogiel, że nie wiadomo.
<laughs> Kogo mogę?
Idę.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.